To jest Damian M. Normalnie napierdala. Będzie to załącznik w filmach. Teraz parę słów do y, kamerki powie. Proszę bardzo.
No to tak. Nazywam się Damian. Mam osiemnaście lat, jestem półprofesjonalnym zawodnikiem startującym w motocrossie
Aaaa!
w klasie Open B. Również mi...
Open B?
Tak.
Iwana B też.
Nie, Iwona B nie, ona mi przynosi pecha. Startuję w klasie Open B. Sezon myślę jechać w Mistrzostwach Polski. Yy, treningi zaczynam, chodzę na siłownię. Troszkę biegam. Myślę, że będzie dobrze.
Zapomniałeś o diecie.
Proszę?
Zapomniałeś o diecie.
O właśnie, jeszcze stosuję diety, żebym miał odpowiednie, jak to się mówi, emulgranty czy coś takiego. <laughs>
Cardio. Musisz mieć cardio dobre.
Tak, żebym był uśmiechnięty po wyścigu, który wygram.
Tak. I jeszcze dużo ruchasz do tego. Na formę.
Nie, to trzeba odłożyć na później.
Damian je dużo białka.
No to tyle słów, może kolega coś się wypowie.
Dobra.
Mam to, mam to.
Kolega z Gret, proszę bardzo.
Ja niestety jeszcze nie mam się czym pochwalić.
Możesz się pochwalić, jak zajebiście cię wjebał do dziury.
No tu akurat nie ma się czym chwalić.
No to ale może powiesz o tym, wyjaśnij dokładnie, jak to się stało. Co myślałeś w tym momencie, kiedy już leciałeś do tej dziury?
Rozkopuję. Szatan!
Co?
Mówię, że szatan!
Myślałem, że zapaść.
<laughs> No wtedy akurat nie myślałem. Pomyślałem dopiero później, jak wszystko przeanalizowałem sobie.
To analiz- analizowałeś to, ale dogłębnie?
Tak, przeanalizowałem, że mogłem się jakoś ratować, ale niestety było już za późno.
No najlepszym sposobem na uniknięcie tego było po prostu nie najechanie na tę chłopę.
Tak, ale stwierdziłem, że, że jednak stwierdziłem, że drugim biegiem bez gazu chyba mi się uda, ale <laughs> się zawiodłem.
Wiesz co Iwana, wiesz co Iwana potrafi.
Myślisz, że ja tak nie umiem?
Nie. Na pewno nie.
Zaraz ci coś pokażę.
Teraz coś ci nie wychodzi.
Się zestresowałem. Nie mogę tak przed kamerą od razu. Słabo. <laughs>
Jak, jak?
Pozytywnie.
<laughs> Zasadnicze pytanie się nasuwa.
Proszę.
No, zasadnicze pytanie się nasuwa w tym momencie.
Jesteśmy... Y, y, jesteśmy na torze Iłana M X.
Tak. <laughs>
Jest minus pięć stopni. Warunki są super. Tydzień temu troszkę rozjeździliśmy, teraz nie ma śniegu. Jest raj ogólnie.
Aj, kurwa i to wszystko.
No myślę, że tak. Jest...
Samopoczucie jakie?
Samopoczucie dobre jest, jest to pierwszy trening po zimie. Myślę, że będzie dobrze.
Czekaj, czekaj. A, a. Zgred na Iwonie wyjebał do dziury. I widzisz, jak jeździ, chuj głupi. Pojebałem.
No, ta skocznia przynosi pecha.
Tak.
Przynosi pecha. Nazwaliśmy ją Iłana M X. Jest to skocznia imienia Iwony Biedy.
<laughs> I co dalej? <laughs>
Mieliśmy tu postawić jakąś flaszkę, ale to jeszcze by nam wypiła.
Tak, zajebaby, nie?
Zajebałaby flaszkę i, i nie byłoby whipów.
Tak. No i, i to? <laughs> Kurwa, nie. No nie, no nie mogę, no.
No i chyba tyle.
Czekaj, może Zgred się wypowie, bo to on jest... I off, on, kurwa. I co powiesz? Ty, teraz ty się wypowiedz.
Powiem ci, że zawiecha troszkę chyba twarda jest.
A tam pierdzielisz.
Moja zamienka.
Czekaj, bo muszę skoczyć z powrotem na maszynę. O. I zimno przede wszystkim.
To, to... Mi jest gorąco.
Hmm?
Mi jest gorąco.
Zawiecha twarda, tutaj na tych dziurkach mnie masakruje troszkę.
A na tamtej Iwonie jak cię wyjebało? Konkretnie, nie?
Kurwa, pyta.
<laughs> Dlatego właśnie nie posiada teraz daszka.
Popatrz, co się z klamką dzieje. Jak, jak lata.
Przez Iwonę, tak?
Tak się wyrobiła, że
To ładnie musiała ciągnąć.
jak jedziesz, to chłopie tak.
Musiała ciągnąć do spodu i do gazu.
Ale to nie to samo co na śrubę.
Piotrze, może powiesz coś o sobie, jakim jesteś zawodnikiem.
Czekaj. A, a kurwa.
Pierwsza gleba!
Coś nie wyszło.
B!
Paliwo kurwa! Ja pierdolę, sikak, skurwysyn.
Kolega Open B!
Open B.
Co jest?
Mam nieustawiony tylny amortyzator, ponieważ yy, całe moje zawieszenie przeszło tydzień temu.
Generalny remont.
Serwis w firmie M X Musiał Racing. Zapraszam oczywiście. Teraz potrzeba regulacji, możemy napierdalać.
Wszystko odbywa się... Wszystko bez opłat się odbywa po prostu. <laughs>
Oczywiście.
To i tak dobrze, że nie powiedział, że mój tor jest źle przystosowany.
Tor jest przystosowany akurat chujowo.
Ach.
Hopę zdarło.
Fosę wydarło.
No jest finał.
Fina na cyc.
Ty! Może by Iłanę ściągnął, to by dziury zapchał.
<laughs>
Bo są niebezpieczne. <laughs> Chłopie, wjeżdżasz i fina.
Ona tu już będzie duchem.
Joanna by ci w, ko w kolejne weszła, żeby ją przerżnąć kolcami.
A raczej to ona by, ona kolejne to by wystawiła, rozłożyła, <laughs> rozłożyła jakże długie nogi.
Rób, rób.
By wystawiła i po, kazała kurwa pojeździć troszeczkę.
Znowu sobie zapomniałem o płynie chłodniczym.